Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić kartę SIM do telefonu OnePlus Nord 4. Na początku musimy podnieść telefon i na dole zlokalizować kieszonkę na kartę SIM. Następnie wziąć klucz i wsadzić go do dziurki i wepchnąć trochę mocniej, tak aby kieszonka wyskoczyła. Teraz wyciągamy ją i wkładamy kartę SIM, tak aby była zgodnie z wycięciem w ten sposób. Następnie bierzemy od nowa telefon i wkładamy z powrotem kieszonkę do środka i dociskamy, tak żeby doszła ładnie, nie odchodziła. I to wszystko. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!